Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie. Chcę w tym roku, w Wielkim Poście, głosić katechezy na temat nawrócenia. Zobaczymy, co dalej będzie, jakie będą tematy. I chcę zacząć mówić o nawróceniu. To dobry czas na to, żeby ten temat poruszyć, troszeczkę się wgłębić w to zagadnienie. Dzisiaj chcę zacząć mówić na temat nawrócenia w kontekście doświadczenia Bożej miłości. Pewnie wszyscy wiemy, że słowo nawrócić się w języku greckim brzmi właśnie tak, metanoein, jest to bezokolicznik, metanoein. Ale dokładnie, dosłownie znaczy to zmienić myślenie, zmienić światopogląd, zmienić przekonanie. Można więc powiedzieć, że człowiek, który chce zmienić swoje postępowanie, czyli swoje czyny, musi najpierw zmienić swoje, <laughs> przepraszam, główkowanie, swoje przekonania, prawda? Trzeba też podjąć się trudu właśnie zmiany myślenia. Mówi autor listu do Rzymian, święty Paweł. Przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. Przemieniajcie się, czyli nawracajcie się przez odnowienie umysłu. Zobaczcie, jakie to jest ważne. Odnowić umysł, ażeby się zmienić. A zmiana to jest pełnienie woli Bożej. To jest poszukiwanie tego, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. To jest właśnie efekt nawrócenia. Życie zgodnie z wolą Bożą. Życie i pragnienie bycia tym, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. I dzisiaj chcę powiedzieć na temat tego, jak bardzo musimy zmienić swoje myślenie o Bogu, o Bożej miłości. Że trzeba zmienić swoje myślenie na temat Pana Boga. Zmienić swoje myślenie na temat tego, kim jest Pan Bóg. Od tego właśnie zależy, jakie będą nasze relacje z Panem Bogiem, jak będziemy Pana Boga traktowali, jak będziemy się modlili, jak będziemy traktowali relacje z ludźmi, jak będziemy traktowali siebie. Czy będziemy patrzyli na życie z uśmiechem, z radością?
Nie świętoszkowato, nie w jakiś błazeński sposób, ale odpowiedzialnie, z radością otwierali się na ludzi, na świat. Od tego, jakimi będziemy dla ludzi, dla świata, dla siebie, zależy nasze patrzenie, myślenie na temat Pana Boga. Na temat Pana Boga. Ponieważ nasze myślenie i doświadczenie relacji z Panem Bogiem jest zniekształcone. Jest zniekształcone. Trzeba podjąć trud przemiany i oczyszczenia siebie właśnie z tego niewłaściwego, zniekształconego obrazu Pana Boga. Trzeba podjąć trud, a to czasami boli, to bardzo boli. Wielu ludzi dzisiaj nie chce tego dotykać, ponieważ to boli. Ja muszę pójść w głąb swego życia, muszę zobaczyć moją przeszłość, muszę doświadczyć, zobaczyć moje zranienie, ażeby podjąć trud przemiany. Jakie mogą być zniekształcenia w patrzeniu na Pana Boga? Na przykład to, że Bóg mnie nie kocha i takim, jakim jestem, dlatego muszę być doskonały. Muszę tak się starać, ażeby On mnie kochał. Muszę być doskonały, muszę być święty, muszę być perfekcyjny. To jest zniekształcenie. To jest zniekształcenie. Innym zniekształceniem może być myślenie o Panu Bogu, że Bóg nie kocha miłością nieograniczoną, ponieważ dla niektórych ludzi tej miłości brakuje. Są zawiedzeni brakiem miłości Pana Boga. Można też myśleć o Panu Bogu, i to jest też zniekształcony obraz Pana Boga, że Bóg za dużo wymaga od człowieka. Bóg za dużo ode mnie wymaga. I uciekam od tych wymagań. Możemy też Pana Boga, i to jest też zniekształcenie, traktować jako rywala, który jest zazdrosny o nasze dobre samopoczucie, radości, sukcesy. Ale również nasze doświadczenia życiowe, zmagania ze słabościami, samotność mogą powodować, że czujemy się przez Boga opuszczeni, zapomniani, zbyt surowo sądzeni. Każdy z nas musi przyjrzeć się swojemu życiu obecnemu i przyszłemu. Pan Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy popatrzyli na siebie. Święty Augustyn powiedział: Piękne zdanie, bardzo znamienne, charakterystyczne, wręcz kluczowe dla tego tematu. Obym poznał siebie, obym poznał Ciebie, Boże. Obym poznał siebie. Do pewnego momentu tylko poznajemy Pana Boga, a później zacząć trzeba poznawać siebie. Wejdź w siebie. Zobacz to wszystko, co jest zniekształconym obrazem o Panu Bogu. Jak bardzo ten obraz jest daleki od obrazu chociażby przedstawionego w Biblii. A później zobaczysz, jakim wspaniałym jest Bóg. Później zobaczysz, że naprawdę jesteś dzieckiem. Chcę przypomnieć pewną historię, którą się często opowiada na różnych rekolekcjach i kazaniach o człowieku, który pracował nad wodospadem Niagara. Co to znaczy pracował? Był pracownikiem cyrku i gdzieś tam nad jakimiś obrzeżami wodospadu Niagara na granicy Kanady i Stanów Zjednoczonych rozpostarł, rozciągnął długą cyrkową linę i po tej linie cyrkowej chodził. Dość dużo ludzi przyglądało się wodospadowi, ale też zobaczyli człowieka, który chodzi po linie. Kiedy już tak spróbował zwrócić uwagę na siebie, zaczął się pytać ludzi, czy wierzą w to, że uda mu się przejść po tej linie. Wziął taką tyczkę do balansowania na linie, jak to w cyrku tacy fachowcy robią, i przeszedł po tej linie, wrócił z powrotem. I znowu się pyta, czy wierzycie w to, że uda mi się bez tej tyczki przejść po tej linie, bez żadnego zabezpieczenia. Niektórzy kiwali głowami obojętnie, niektórzy mówili, że nie. Spróbował, udało mu się. Wziął teraz taczkę, nie tyczkę, tylko taczkę do przewożenia piachu i pyta się ludzi, czy wierzycie w to, że uda mi się z tą taczką przejść na drugą stronę i wrócić z powrotem. Coraz więcej ludzi zaczęło mówić, że wierzą w to, co mu się uda zrobić. No i teraz wrócił, nasypał piachu do tej taczki. I znowu pyta ludzi, czy wierzycie w to, że uda mi się tę taczkę z piachem przepchać przed sobą, wrócić z powrotem. Uda ci się, wierzymy, udało mi się. Wysypał piasek i teraz znowu pytanie, czy wierzycie w to, że uda mi się człowieka w tej taczce przewieźć? Tak, tak, oczywiście wierzymy, uda ci się. I wtedy poprosił najbliżej stojącego człowieka, który najgłośniej krzyczał, że wierzy w to, że uda mu się człowieka przewieźć w tej taczce. Ale człowiek zaczął się wycofywać, schylił głowę, nikt inny już tak nie krzyczał. I w tym momencie wyszła z tłumu mała dziewczynka, dziecko siedmioletnie, drobne, wskoczyła do tej taczki i on ją przewiózł. Wrócili z powrotem i teraz ludzie już bardziej są zainteresowani tym dzieckiem, tą dziewczynką. Zaczęli pytać, co ona tu robi, gdzie są jej rodzice, dlaczego jest taka odważna. A ona mówi, to jest mój tata. To jest mój tata. My to tutaj z nim robimy od kilku dni, bo zarabiamy na życie i na rozgłos. I rzeczywiście rozgłos został, bo ta historia została zapisana w Księdze Dziwnych Rzeczy, które ludzie czynili nad wodospadem Niagara. Dlaczego o tym mówię w kontekście tej nauki katechezy na temat Bożej miłości? Bo bracia i siostry, kiedy jesteśmy jak dzieci, kiedy jesteśmy dziećmi w relacji do Pana Boga, kiedy Bóg jest naszym rzeczywiście Ojcem, wtedy wielu rzeczy się nie boimy. Nie boimy się życia po prostu. Nawet bardzo w niebezpiecznych sytuacjach się znajdujemy i potrafimy wytrzymać. Nie drżymy, nie lękamy się, nie boimy się życia. Kiedy jesteśmy dziećmi Boga Ojca. I to jest właśnie nasz cel. Nawrócić się w relacji do Boga Ojca to znaczy przyjąć postawę dziecka. Przyjąć postawę dziecka. Być dzieckiem, chociaż masz 50, 60 czy 70 lat. Trzeba być dzieckiem. Przepraszam za takie stwierdzenie, nie dziecinnym trzeba być, ale trzeba być dzieckiem. Jezus wobec kłócących się apostołów, którzy rozmawiali z sobą, kto jest pierwszy w Królestwie Niebieskim, Jezus wziął dziecko, postawił przed nimi i powiedział, jeśli się nie staniecie, nie odmienicie, nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Dlaczego Jezus pokazuje dziecko? Bo dziecko ufa rodzicom. Dziecko ufa mamie, tatusiowi, opiekunom. Po prostu jest to w naturze dziecka, że musi być opiekowanym. Tak samo i my, bracia i siostry. Żeby się zmienić w życiu, żeby zmienić swój styl życia, nawet swój styl ubierania się, wypoczynku i tak dalej, musimy być dziećmi. Musimy zaufać Bogu Ojcu. Starajmy się czynić to w Wielkim Poście. Idźmy w głąb, ażeby niszczyć te wszystkie zniekształcenia dotyczące relacji Pana Boga, wszystkie zniekształcenia obrazu Pana Boga. To wszystko, co jest niewłaściwe w tym myśleniu o Panu Bogu, niech zajmie miejsce myślenie o sobie, że jestem dzieckiem. Były kiedyś rekolekcje w Białymstoku, które prowadził ojciec James Maniakal, charyzmatyk z Indii. Były 3 dni rekolekcji. Na te rekolekcje przyjechał pewien kapłan, który właściwie już rezygnował z kapłaństwa. Podjął jeszcze decyzję ostateczną, żeby przyjechać na te rekolekcje kapłańskie, bo może coś się stanie z jego życiem, z jego powołaniem, z jego kapłaństwem. I spowiednik go wyspowiadał.
I nakazał mu, ażeby przez 3 dni rekolekcji, podczas godzinnych adoracji Najświętszego Sakramentu, klęcząc, mówił do Jezusa w Eucharystii ukrytego: Ojcze, kochaj mnie. Ojcze, kochaj mnie. Ojcze, kochaj mnie. Przez 3 dni to robił po godzinie czasu każdego dnia. I kochani, jego życie się zmieniło. On się po prostu w tej chwili nawrócił. On doświadczył tego, że Bóg mu przebacza, że Bóg go kocha, że Bóg to nie jest tylko wymagający jakiś przełożony, jakiś nadzorca prawa i jego kapłaństwa. On po prostu wszedł w relację z Bogiem Ojcem, bo zrozumiał. On przyjął, doświadczył tego, że Bóg jest kochającym Ojcem, kochającym tatusiem. Dlatego jego życie się zmieniło. Zapraszam Was, bracia i siostry, do pracy w Wielkim Poście w tym roku nad postawą bycia dzieckiem. Tylko dziecko potrafi zaufać Ojcu. Dziecko zna się na możliwościach Ojca, tak jak ta dziewczynka z nad wodospadu Niagara. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.